Bonjour, witam wszystkich. A tu was mam. Wiecie, czemu to takie śmieszne? Bo Bonjour nie wygrał. O kurna. Polak do góry nogami. Też jest śmieszne. A my gramy Caro-Kanna, bo nie chce mi się myśleć. Nie wiem, czy to jest dobre cofnięcie się, czy bicie, czy coś. Wymyślam debiut. Co on chce zrobić? A Caro-Kann to jest debiut bez myślenia. Na spokojnie. O, jakoś mnie podwiązał czy coś. Kto by się tym przejmował? To trzeba tak zrobić. I tak. A mogę to teraz zbić. Można i tak. Tylko to jest trochę straszne, tak, tak. Ale to tak. No tu się wymienimy. Na spokojnie, z tymi aktorami to wystarczy tylko nie podwalić. Nie mi to. Nie wiem w sumie co. Broni okaże. Roszada. I teraz tak, bicie, bicie, bicie tutaj. A jak nic nie zrobię, to co? To mi pchnie. Ja skoczek tu, to on bicie, to ja tu. I raczej to nie jest jakieś coś źle, ale intuicja podpowiada mi, że to wybić najlepiej chyba trzeba. Chyba to też <laughs> wybitny debiut. Karok. Się z tym skoczkiem. Pójdę skoczkiem, czy nie? Dobra, to jest bez przesady już.
No dobra, jakąś tam pozycję po debiucie dostaliśmy, taką przepatrzmy, no to trochę defensywniej stoimy, trochę niżej, ale nie jest źle. W miarę dobrze. Patrząc na to, że gość nawet nie ma 1700, to ja się dobrze czuję, co? Czego by chcieć więcej? F3 nie można, no bo to i w sumie tu i... A może właśnie F6 można? Kurde, czy ja mam jakiś plan pozycji w tej gry? Tutaj. Prawdopodobnie nie mam. No to F6 tutaj, cofka. Jestem w... No i mogę próbować jakoś uwziąć na tego pionka. O tam tak, tak. Czyli F6 tu. Cofamy konia. Może wieża tutaj, żeby F6 było lepsze. To działa? To działa, mimo wszystko, że jest to. To wybicie nie zawsze takie dobre, ale nie przegrywa raczej. A po prostu, że po tym można było... W sumie mogłem skoczkiem też tutaj. Dobra, to F6 będzie git. Czemu ja właśnie chciałem skoczkiem tu iść? I don't know. No ale to taki ruch wyczekujący, a może gdzieś tą wieżą pójdę tu, jak nie będę chciał grać F6, tutaj. Za niedługo będzie nowa karta dźwiękowa, więc będzie lepiej się słyszało te odcinki. Taką mam nadzieję. Będzie w końcu taka prawie studyjna jakość. Fryzura szachisty wybita. No to mogę to F6 zagrać. Czy to jest najlepszy ruch w historii szachów? Raczej nie. Ale też raczej nie najgorszy, no to zagram sobie tutaj, pionek będzie taki odstały. Nie rozumiem tego ruchu, czemu nie mogę po prostu zbić?
No bije i coś teraz dzieje. Czego ja tutaj nie widzę? No grozi mu to, więc musi odejść. I co, bije dalej? Mam piona więcej? Nie, nie czaję. No aż taki aktor? Kur. Ty, a może on powinien zapisać do tego? Mam talent, tych z Hołownią nagrywał na te polityczne żarty tam. Mi się chyba nigdy nie znudzą. No dobra, mamy prawie wygraną pozycję z pionkiem więcej. To mogę tak zagrać. O, skoczek tu na przykład wygląda git. No bo jego jedyne plany w tej pozycji to jest skoczek tu i atakuje mi tego piona tam. No a na przykład co bym chciał zrobić? Tak tutaj. Chciałem po prostu zbić piona, mieć piona więcej, tylko zamiast mi zbić go, tylko to mnie dalej atakował. No ja mam powiedzmy obronę, ale on ma to. Więc ja biję, on tu. Skoczek tutaj. On tutaj. Tutaj. I tu bicie, bicie, nic nie ma. A nawet nie, przecież po tym jeszcze raz. Tak, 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 mam szacha. Skoczka nie mogę zbić, więc tak. Wisi mu to, wisi mu to. Tragedia. Więc wtedy będzie musiał zbić, żebym nie mógł odbić tylko skoczka. Ja wtedy po prostu zagram tak i wymienię hetmany i mam pewno na pewno przewagę. Dobra, bicie tu, bicie tu. To tu. I tu, i tu mam pionka więcej. Baila ela. No jak biję pionem, no to mam też niefajną pozycję. Okej. Gra wedle planu. Skoczek tutaj. Szach tu. No tu nic nie ma na razie. No chyba, że zagra tutaj, no ale... Mogę zagrać tutaj na przykład. Mogę. Nie no, jaki jest jego plan teraz? O co chodzi z ruchem hetman tu? No dać szacha tu. Nie czaję. Nie mogę po prostu zbić piona za free?
No próbuję to zrozumieć na wszystkie sposoby świata, ale nie jestem w stanie. No sobie wezmę pionka za free i tyle. I co on teraz? I zaraz mam jakieś tu wjazdy, coś. No i chyba dlatego coś nie pograł. Nasz towarzysz najlepiej. I powiem szczerze, ten Caro-Kann to jest najlepszy debiut, jaki ja mogłem sobie wymyślić na tym poziomie, bo na turnieju bym tego szajsu nie grał, bo absolutnie nie potrafi, ale ci przeciwnicy, im wystarczy pograć kilka nudnych ruchów i oni nie potrafią już grać w te szachy. No myślę, że to zbić. I dalej co? Coś mi ta wieża robi? No aktywna w miarę jest. No mogę wchodzić, powiedzmy. Tu no dostanę na przykład takiego szacha kiedyś. Właśnie, o bicie, bicie i tu grożą mi jakieś szachy. Czy ja się ich boję? Chyba nie, ale tu już mi się nie broni na przykład. Trzeba mieć na radarze. Mogę zagrać też tak. No kurde, nie wiem, co teraz zagrać takiego łatwego. No mogę też... Mogę zbić, zbić, dobra, bo mi się podoba to bicie, bo jest po prostu... Zmieniam figurę, jest w miarę łatwo. I mogę po prostu jeszcze tu zagrać na wymiankę. I on tam... Dobra, bez liczenia to po prostu bije, nie wiem. Zaryzykuję, że to jest dobre. I zagram tak, może po prostu i tutaj jak mi poświęci jakoś, to liczę, że on nic nie ma. No wydaje mi się, że nic nie ma żadnej taktyki. Nic. No jak nie widzę, że jak jednak tu coś jest, no to trudno się mówi, tak? Ale raczej mi się wydaje, że tu nic nie ma, a po tym to mu nawet grożą rzeczy typu... No, straszne mu rzeczy grożą. Ja nie wiem, czy nie zacznę od szacha. Szach.
Tylko że jeszcze skoczkiem się zasłoni. Wtedy też może się zasłonić przeciw skoczkiem. No dobra, zagram tak. To raczej nic. No chyba, że czek, no. Bo tak to groziło to też w którymś momencie. Tu bym miał nacisk wielki, bym przegrał partię prawdopodobnie. No blokuję skoczkiem, ta no logiczny ruch, no blokuję wejście na siódmą linię. I szczerze, ja polecam ludziom grać Caro-Kanna, kurde, ja potrafię tylko dwa ruchy grać. Nic nie myślę. Naprawdę. Proszę mi uwierzyć, że moje tutaj rozumowania są na poziomie podstawowym. I mi udaje się gierki wygrywać. No dobra. Trzeba uważać, że cały czas jest tutaj atak. Więc... No i się poddał gość. No nie miał po prostu co grać, co nie? A ja na pewno, ja nawet włączę analizkę, bo ja na pewno pograłem w debiucie beznadziejnie, założę się. No na przykład... <laughs> Kurde. No ja nie wiedziałem, czy tu się odchodzi tym końcem, czy nie, no. Skąd ja miałem to wiedzieć? I chłop już na przykład nie zagrał E6 najlepszego. No E6... No faktycznie, no E6 to wygląda tragicznie, po prostu te piony... No nie policzyłem tego, nie znałem tego, no i... W partii klasycznej to ja bym wyłapał lanie za takie coś, poszło E6 i... Bye, albo tu, tu, tu i tu i też nara, do widzenia. Ale to jest gość 1000 ten, powstała jakaś pozycja i w ogóle miałem przewagę w debiucie, ale nie czułem jej totalnie. Się wydawało, że tutaj w ogóle ja też przegrywam nadal. Dobra. A. To. <laughs> Aktor ze mnie totalny. Łapie gońca w jednym punkcie. A po co mi goniec? Człowieku. Równa pozycja. Faktycznie trzeba było te pionki brać tak bez ten. Bicie piona. A druga linia. Skoczek F6. Skoczek... A, nawet bicie. Tam bicie czy skoczek E4 to to samo. Bicie, bicie, skoczek E4. No. A ten szach. Bo teraz dostanę za maszynkę bana. Bo 6 ruchów pod rząd maszynką. Wow, Polak do góry nogami po raz drugi. Już się może nauczcie flagę ustawiać. Bo jak tak mi Caro-Kann dobrze idzie, to może zagram Caro-Kanna białymi kolorami. <laughs> Wybitne. <laughs> O kurde, Caro-Kann, było amazing debiut. Jo, jolo, ej, Caro-Kann z tempem więcej. <laughs> Ej, co ja żem odkrył? Co ja żem odkryłem? Znowu. No dobra, atakujemy. Ej, powiem szczerze, ten debiut nie jest zły, bo teraz mam tempo więcej i ja się czuję w miarę dobrze w tym debiucie. No dobra, trzeba cały czas nacisk na tego pionka robić. Jakoś. No broniony jest dosyć mocno, no ale... Tu bym skoczka chciał. No to zagrajmy tak. Pozbądźmy się jednego obrońcy. Wejdźmy skoczkiem. Tego ruchu w ogóle nie rozumiem, ale wejdźmy skoczkiem. Tu już atakujemy go tak. Jak mi zbije, to nawet nie mam pionka więcej na start partii. Bicie, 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 tu i tu. I jeszcze zbiję tutaj. Czy ci ludzie mają mózg działający w pełni? I don't know. <laughs> I czym ja to zbić? No, skoczkiem czy hetmanem? No hetmanem to jak mi wybije, to będę mieć końcówkę i to raczej na pewno lepsze. Myślę, tu se zbiję, tu se zbiję, zrobię roszadę. Od razu to będę bił, bo nie chcę mieć końcówki potencjalnie z równobarwnymi końcami. No ale dobra, no to mogę też zbić tym. No. Ej, no grajcie ludzie Karokana, a tym bardziej białymi, no kurwa. Kurna, brzmi jak ten Rafał z Prince Polo. No dobra, zbiję to hetmanem. Chociaż no dobra, skoczek stoi git. Skoczek stoi git. Mogę zbić to tym. Ja tą pozycję pewno plus 2 minimum. <laughs> Ej, powiem szczerze, jak wy możecie nie mieć tyle elo, ludzie. Wam czegoś brakuje, jak wy nie macie <laughs> 1000, 1700. Ej, no ci ludzie to grają beznadziejnie. Ten chłop ma 1700 prawie 50, czyli... No dobra, no 1740. No dobra, nie 1750, ale no... Boże.
Do you have brain, man? Yes or no? In my opinion, you don't have. <laughs> A nie! Tu, tu. A to jeszcze mam wyjście, dobra. To się prawie. Moim niepoprawnym angielskim jeszcze przeciwnika zwyzywałem. Ej, bo zaraz ja nie wyjdę tym hetmanem. Nie no, co wy gadacie. No pewnie, że wyjdę, tylko muszę... Bo gram tutaj, mam pewno wyjście tutaj na pewno gdzieś. Gram tu, on gra mi tu. Ty bije to. Tak. Tutaj, tutaj to ja biję to. I tu na pewno wychodzę. No, tu nie trzeba myśleć. Mam plus 6, kurna, w 16 ruchu, no. No ludzie. Wybitny ruch, jeszcze bardziej sobie tego króla osłab czy coś. Jeszcze zrób mi więcej miejsca, żebym na pewno wyszedł tym hetmanem. Ja mogę nawet tu zagrać, no przecież jak mi zbije, to bicie z szachem. Ludzie, no ty, człowieku, taktyki się naucz czegoś. <laughs> I teraz, o Boże, co ja robię? Nielegalne ruchy. Zasłonisz się wieżą, to jeszcze ci tu zbiję. Ej, nie zasłonił się wieżą. Ale big brain. Ty, może jak mu zagram tu, to może odejdzie królem. Kurde, ej, wierzymy w to, widzowie? Ej, może zobaczy, ej. Ile mu to zajmie czasu? Strzelam, że... O, szybko. Kurde. Ale by strzacha z siebie, człowieku. Ej, może tak? Gdzie ty masz odejście? Tutaj masz. Jakiś szach. Ja mu daję mata zaraz. No dobra, no. Jestem prosty człowiek, no mogę wbić się wieżą, to sobie wbiję się wieżą. No raczej kontry nie ma żadnej, no. Albo jej tu nie widuję, no ma tu niby taki oto ruszek, no ale ja... No ale on mi oddał wieżę, no ty... <laughs> No kurwa. Ja pierdolę. Ja specjalnie chciałem, żeby on się ruszył tu, nawet zaznaczyłem, że tu się powinien ruszyć, żeby obronić wieży, no ale on jest wybitny inaczej, no. Chłop 1700, no człowieku.
Nie ma szybszego mata, tak? Tak. O! Nie dał mi mata, to jest mat w dwóch chyba. No, mat w dwóch. Wybitni ci ludzie, dobra. Szczerze, no mógłbym jeszcze pograć, ale ile już trwa odcinek? 22 minuty starczy. No te 40-minutowe jak robię, to się w ogóle nie oglądają. O ja faktycznie jednak TikTokowe te... TikTok zaburzył tam różne rzeczy. Ludziom i już się nie potrafią skupić na tyle. A zobaczymy, ile mam procent w tej gierce. Ja tam z 90 minimum. No dobra, jednak 85, ale... Kurwa, ja no... <laughs> Karoka no. W pierwszym ruchu. Wow. Jakiś w trzecim w ogóle ruchu. O! Ty, ja tu mam plus, kurna, ej, to muszę... To jest przegrywające. Dlaczego? Aż zobaczę sobie. Ty, to może to? Tu? I cofnięcie się po prostu? Jakieś wyrobienie takiej słabości, że krótko proszę dowiedzieć słabość? To wydaje się ciekawe, ale no dobra. Najlepszy ruch. Ale on. Jego najlepszy ruch, bo czy mój? C5 od razu i to mam prawie wygraną. Ale przecież po tym to on gra tak. I co ja mam teraz zrobić? Jednak 0,6 to jednak mnie czeską oszukał, to jest jednak cheatką, a nie ten czeską. No dobra, no to jest... Ja jakoś pograłem w swoim stylu. <laughs> Poatakowałem pionka, on go nie pobronił, jeszcze skoczka na bandę dał. Geniusz. No przecież nawet jakbym tego pionka mi oddał, ale zagrał tak. Nawet nie, to nie jest oddanie pionka, bo teraz bicie tu tutaj. Teraz to jest widełki, no ale no... Mógł tu zagrać dokładnie. Nie, na bandę czy... A ty, to jest niedokładne. Why? Dobra, ciul z tego wygrałem. Więc tak. Do zobaczenia. Cześć.